Pracowite i dokładne. Przewijały się przez wszystkie lata.
Czë jedna z nich to wastnô Ola, wësziwôrka z Prëszcza, dlô chtërny plener we Wieżëcë je jak nôlepszé wczasë?
O! Janeczka.
Z nurta Miastka, chtërna przëjedze do Wieżëcë równo czim, stopem, P K S-em, bëlebë tu bëc. A chto jesz wëplôtô na Kaszëbach prôwdzëwé kòsze z kòzlënë? To je durnu.
Regina kultywuje, rozpowszechnia, uczy. Mistrzyni.
Sztócëk cerplëwòtë, zarô je wszëtczé państwò pòznajeta, wnetka na żëwò. Kaszëbë dopiérze wëzdrzą pewno nôsnôżi, òsoblëwie pòd górą Wieżëcą, gdze wkół téż fùl wëżawów i górów. Tak wëzdrzi jesenny krajòbrôz na żëwò, ale tu je môl, w chtërnym òd czterdzescu lat lëdze twòrzą nen pejzaż na płótnie, szkle abò w drzewie.
Kiedyś to była prawdziwa sukienka, teraz jest to prawdziwy fartuch. <laughs>
Pokazuje pani historię też trochę artystyczną, co?
No i nie ma tego kłopotu i stresu, że ja tak wytrę ręce, to, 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 to jeszcze się tutaj tylko ciekawiej zrobi. <laughs>
Ale pokazuje to wszystko, ile pani e, spędziła czasu, bo to jest pani ma- malunek, tak?
Tak, tak, troszeczkę, że tak powiem, jest dodane, bo tu gdzieś mi, o słuchajcie, pierwsza plama to się tutaj zadziała <laughs> po środku, a żeby jednak wykorzystać tą fajną tkaninę i, i ten krój, no mówię, będzie idealne na tak dalsze warsztaty. I, i no i domalowałam trochę tych moich kochanych malw, maków <laughs> i koprów.
czterdzieści lat to dużo i niedużo. Jeśli chodzi o dorobek, to bardzo dużo, bo mamy w Kaszubskim Uniwersytecie Ludowym ponad tysiąc pięćset prac w różnych dyscyplinach sztuki ludowej i rękodzieła artystycznego.
Pokrywam to, co chciałabym, żeby zostało w tym kolorze.
To, że każdy z nas specjalizuje się w jakiejś tam dziedzinie i ma te swoje pasje, ale my teraz tworząc razem podchodzimy, podglądamy. I ja się cieszę, że dziewczyny mówią, słuchaj, chciałabym spróbować, tak? Także dodajemy sobie tej energii i tych takich kolejnych doświadczeń plastycznych. Tam dziewczyny linoryt robią, tutaj też są też olej. To, że my się wymieniamy i zarażamy tym.
I rozmawiacie ze sobą, bo to jest fajne, że jesteście ze sobą, co?
Śmiejemy się, poznajemy, tłumaczymy, bo dziewczyny mówią, słuchaj, może użyj innego ołówka, także te porady są na niezastąpione, nigdzie się tego nie kupi.
Pod kierunkiem Janeczki pierwszy raz i takie rybeczki sobie zrobiłam piękne. Nie wiem, czy piękne, ale bardzo.
Pod kolor okularów.
No, <laughs> widoczne.
Teresy pierwsze prace, także...
To są moje pierwsze prace, bo ja maluję tutaj. A przy okazji skorzystałam właśnie z takich zajęć nowej, nowego, coś nowego.
Zresztą twòrzą no, co pòdpòwiôdô jima artisticznô dësza.
Próbują też nowych dyscyplin, na przykład malarze próbują rzeźbić, linoryt się pojawił w tym roku pierwszy raz i batik, więc tutaj gdzieś ktoś podgląda i być może za parę lat okaże się, że ta dyscyplina artystyczna stanie się główną dziedziną, domeną danej osoby, więc to inspirowanie się, przenikanie, rozmowy, śpiewy, bycie ze sobą razem dla artystów jest bardzo ważne, nawet dla tych, którzy lubią tworzyć na przykład w zaciszu, nie, nie, nie lubią takiego zgiełku, ale tutaj ten czas można regulować, bo można sobie wyjść na spacer, usiąść w kąciku, działać, więc kiedy chcę być z innymi, jestem, kiedy potrzebuję spokoju, gdzieś odejścia i ciszy, to też to miejsce i przestrzeń, która jest wokół, umożliwia.
Nôwôżniészé, że w jich rãkach pòwstaje cos, co kòchają robic.
Bardzo chciałam iść do liceum plastycznego, ale widocznie byłam bardzo grzeczną dziewczynką, bo kiedy mama powiedziała, że nie, bo to jest szkoła dla wariatów, to ja zamiast uciec z domu albo nie wiem co, rzucić się na podłogę, zacząć tupać, to, to tak dobrze poszłam do zwykłego liceum i obraziłam się na kredki, ołówki przez bardzo długi czas. W ogóle nie wzięłam do ręki. Potem jak zaczęły się rodzić dzieci, a mój mąż jest nauczycielem, to przynosił mi takie stosy pamiętników, żebym wpisz się za mnie. No to wiedziałam, że dzieciom nie o ładny tekst chodzi, tylko o rysunek.
Wastnô Janina zaczęła rzezbic jakno piãclatné dzeckò. W ji żëcym bëło téż malowanié, ale to do rzezbieniô wrôca wiedno rôd i tak ju òstało.
Bardzo lubiłam przez okno patrzeć, co się dzieje. I właśnie zaczęłam ptaszki, bo często je widziałam. Za, za oknem płotek, lipa, no i te ptaszki fiurgały bez przerwy. <laughs> No i jak byłam dzieckiem, to marzyłam, żeby mieć takie skrzydła i też polecieć. <laughs> No i, i tak to się zaczęło.
Żdają na nen plener, chòc jak widzec nié wiedno robią w plenerze jak na swiãto. Większosc z artystów je tu pòsobny rôz.
Wielu z tych artystów, która, którzy bywali u nas w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, no jest z nami pewnie duchem, ale już nie fizycznie. I to są postacie bardzo ważne dla środowiska kaszubskiego i pomorskiego, bo między innymi Józef Chełmowski, tak, czy pani Władzia Wiśniewska, sporo znanych też rzeźbiarzy, malarzy nieprofesjonalnych, ale też przybywa nowych i przybywało kiedyś nowych, więc te spotkania to poznawanie się artystów, to też czas dla nich na tworzenie, inspirowanie się innymi pracami, to też czas dla nas na podglądanie i też obserwowanie tego dorobku, który się rozwija.
Pamiętam Sulinę, jak była mała i latała. <laughs> Także no, można to tak nazwać. Rodzina i taka bardzo zżyta, fajni ludzie, super. Jest to moja prawnuczka. Próbuję ją uwiecznić na płótnie. Nie wiem, czy się uda, ale myślę, że wyjdzie. Ona w ogóle jest radosną dziewczynką, jest tak radosną, tak uśmiechniętą. I będzie miała teraz trzy latka, to będzie miała miły prezent na całe życie, jak zachowa ten obraz.
Mama, tatk i trzë córczi. Rëchli dalekô réza z Ùkrajinë, żebë przëjachac do kaszëbsczi Wieżëcë.
Zawsze coś próbujemy nowego, eksperymentujemy i zawsze to, co próbujemy, eksperymentujemy, opiera się na te dawnie tradycje, bo te dawnie tradycje to nas wspiera do jakiejś takiej kreatywności. Naprawdę czujemy się jak u siebie w domu i nawet lepiej, bo tu bardzo, bardzo pozytywna atmosfera i tak ciepło, bezpiecznie. No tak, super.
Mòże za czile lat bãdze twòrzëła téż òna? Doch ne plenerë wëchòwałë ju co nômni jedno pòkòlenié ùtwórców.
To jest jedno z miejsc niezapomnianych. Właściwie wszystko, cała droga moja, uważam, artystyczna rozwinęła się tutaj w K U L-u, bo tutaj miałam okazję spotykać etnografów. Tutaj poznałam doktora Aleksandra Błachowskiego, już nieżyjącego, który był ekspertem właśnie głównie w dziedzinie, nie tylko on sztukę całą ludową kochał, znał i opisywał, ale dużo wiedzy przekazywał i odnowił kaszubskie ludowe malarstwo na szkle. Jemu na tym zależało, ale mnie zależy jeszcze bardziej, żeby w dzisiejszych czasach ta sztuka właśnie żyła, żeby ją wszyscy poznali.
W tym roku pierwszy raz otworzyliśmy się na taki nabór otwarty, chcąc uzupełnić ten skład albo zaprosić osoby, które jeszcze w K U L-u nie bywały.
Jestem pierwszy raz na tym spotkaniu, bo złożyłem to, tam papiery, bo chcieli tam wymagania, jakie tam człowiek miał jeszcze osiągnięcia, no i po prostu zakwalifikowałem się. No, jestem bardzo zadowolony.
Ale pomimo, że to był nabór otwarty, oczywiście, jak ja mówię, stara gwardia artystów, uczestników otrzymała informację es em esową lub poprzez rozmowę telefoniczną: słuchajcie, w tym roku spotykamy się w październiku, bo dla wielu osób to jest bardzo ważny czas i moment na to właśnie zostawienie gdzieś spraw domowych, gdzieś zawodowych, zanurzenie się w taki, zanurzenie i zatrzymanie się w czasie. Ja z moją dyscypliną twórczą, rękodzielniczą, ja wśród innych, ale, ale też podkreślają to twórcy, w szczególności panie, nie muszę gotować, nie muszę sprzątać, jestem tu i teraz dla siebie i dla tej, dla tej sztuki, którą się zajmuję.
Za każdym razem, kiedy przyjeżdżam, przyjeżdżam jak do swojej rodziny, ponieważ wszystkich bardzo lubię, znam ich już od paru lat. Co roku przybywają nowe osoby, z którymi się poznajemy i cały rok właściwie czekam i szykuję się na ten moment, kiedy tu będę mogła przyjechać. To są takie prawdziwe wczasy. Milczymy, bo to jest nam potrzebne bardzo, ale też musimy się ze sobą integrować. Także są momenty, kiedy jest cisza, a są momenty, kiedy jest bardzo głośno i na tym właśnie polega urok tego miejsca.
Nawet jak ja wracam do domu, to mój duch gdzieś tu krąży. <laughs> Jest to wyjątkowe miejsce. Naprawdę nie mówimy tego dlatego, że bo tak wypada, bo do kamery, bo pójdzie w świat. Nie, to jest magiczne miejsce. Nie wiem, może było tutaj coś przed tym domem, zanim to się zaczęło, może ta góra, ale jest to miejsce magiczne.
Czyli przeprosiła się Pani z farbami, z kredkami po wielu latach i jest Pani teraz spełniona, albo spełnia się Pani cały czas.
Tak, przeprosiłam się. Mhm. Y, tak, oprócz tego, że ciągle chce mi się robić czegoś innego i ciągle gdzieś tam w jednym ręku pędzel, a w drugim coś tam jeszcze szukam. Ale tak, to jest chyba najmilsze mojemu sercu.
A to, że mimo, że pracujecie Państwo w ciszy, ale są tutaj osoby, które tworzą coś innego, co powoduje, jak, co sprawia?
Oj, z tą ciszą to tam trochę koleżanka przesadziła, nieraz jest bardzo gwarno. Y, Fajne jest to, że są różni twórcy, tak? Że można podejrzeć, że można czegoś się nauczyć. E, rozmowy, wiadomo, Polaków rozmowy wieczorne, różne historie. E, naprawdę, to, to trudno to w tej chwili tak na, na szybko opowiedzieć, ale to jest właśnie ta magia. Miejsc, może nie miejsca, a miejsca, w którym są odpowiedni ludzie. O tak.
Czuję się spełniona w tej chwili, że robię to, co lubię, mogę się tym zajmować, to, co bardzo mi się spodobało i to jest taki mój sposób na, na emeryturę, na spędzanie czasu.
Mało chto rozmieje robic to, co wastnô Regina.
To jest tutaj wyrób regionalny, ale ponadto należy to do kategorii ginących zawodów. I właśnie tak, tak na sercu bardzo mi leży, aby, aby te plecionki, no nie wiem, czy one są piękne, ale takie są zanikające już tu po prostu już to rzemiosło upada, to czy upada, po prostu odchodzi w zapomnienie.
Zresztą pierwi kòsze pletlë nôwiãcy chłopi, ale to wastnô Regina doszła w tim do perfekcji.
To jest tak zwana technika spiralna, że jeden korzeń leci spiralnie w ten sposób, natomiast drugim spiralnie oplata. I tak cały czas.
Jak kòzlëna i Kaszëbë, to òna, ale tej we Wieżëcë ùdba rozwinąc swòje artisticzné skrzidła i spróbòwac czegòs jinégò.
O, tu jak cudnie pękło, nie? Zobacz, to tam właśnie o to chodzi.
A to takie, to jest dobrze? A, ja przynajmniej się bałem, że to mi się zniszczy.
No, o to, o, zobacz, tu przy ogonie. Nie, trochę to będzie właśnie miał taki charakter y, takiej pracy, która nabrała jakby starości, ale takiej, wiesz, takiej prawdziwej.
A, czyli to o to chodzi, no tak, nie do końca. Takiej prawdziwej. Każdy dotyk daje tutaj coś nowego.
Dlatego mamy tą węzę pszczelą z, z parafiną wymieszaną, żeby to jednak troszeczkę nas posłuchało.
Mhm.
Czasami człowiek bywa sceptyczny, nie? A efekt końcowy naprawdę potrafi sprawić dużo frajdy.
No niestety. No. Ja tutaj jestem bywalcem z momentem przejścia na emeryturę od dwa tysiące piątego roku praktycznie. Było to w różnych miejscach w Sarbieninie i tutaj w Kulu. No i muszę powiedzieć, że daje to bardzo dużo, ponieważ to jest integracja. To jest jeszcze coś takiego, co łączy ludzi, co po prostu inspiruje mnie na przykład do poznawania nowych rzeczy. Także na przykład tutaj to jest nowa rzecz, którą poznałam, której nigdy w życiu nie robiłam.
Taczi béł finał czterdzestégò Kaszëbsczégò Pleneru Lëdowégò Kùńsztu i Rękodzieła Pòmòrzô. Jiny jak ne, chtërne znajemë.
Wybraliśmy e, prace różnych artystów, różnych dyscyplin e, twórczych, które powstawały na poprzednich plenerach e, w czasie tych, tego czterdziestolecia. Zaprosiliśmy kuratorkę Karolinę Niemczyk, która pokazała tę pracę w zupełnie inny sposób, bardzo sensorycznie, zachęcając do odkrywania, zachęcając do eksperymentowania z tą sztuką ludową.
O, przyjechali artyści na plener. Są wśród nich twórcy wielu dyscyplin. Kaszubi, Kociewiacy, a nawet z zagranicy.
Taką dodatkową rzeczą w czasie tego wernisażu to pokaz animacji poklatkowej, która miała za zadanie trochę w bajkowy sposób, troszkę inny, ciekawy, animowany, pokazać, czym te plenery są i były.
A to rzeźbiarze. Pracują pod namiotem. Głośno tu. Stukają, pukają, czasami piłują. Co za hałas! Powstają rzeźby od wielkich, ponad dwumetrowych, do maleńkich, kilkunastocentymetrowych.
Ta interaktywność i forma animacji poklatkowej i też wystawa, która, która pokazuje pracę w zupełnie inny sposób, ma zachęcać odbiorcę do poszukiwań, do odkrywania siebie, gdzieś tam odnalezienia jakiejś tam ciekawości, jakiegoś wątku, który, który gdzieś tam zadrga w środku. I, i myślę, że tak to zadziałało.